Narobiliśmy się, narobiliśmy i co?
Nie, nic.
Jesteś jak James Bond. Kubuś Puchatek. Jest, jest gnój. Dzień dobry.
Albo dobry wieczór. Dziś będzie o filmach, przy których myśmy się narobili, może nawet bawiliśmy się dobrze, ale, ale wyście w ogóle ich nie oglądali.
Zwykle bawiliśmy się dobrze.
Nawet jeśli piszecie nam, że o, przy tym filmie to widać, że był fan. No i co?
No i co? Ale okej. Wiele czynników wpływa na oglądalność, bo gdyby to był tylko jeden, to już byśmy to pewnie rozgryźli.
To zależy od tego, kto już opublikował test na temat tego samochodu, kiedy, czy był przed nami, czy po nas i jakie jest ssanie takie na model z rynku. Wydawałoby się, że na niektóre jest, a na niektóre nie, ale gdybyśmy to wiedzieli.
Na przykład, na przykład zawsze prosicie o jakieś auta dla Kowalskiego, po czym jak się pojawiają auta dla Kowalskiego, to mówicie, że po pierwsze wcale nie są dla Kowalskiego, a poza tym a, kto by to takie oglądał?
A poza tym to jeszcze drogie, to w ogóle powinna być wersja w podstawie. U nas bardzo liczy się wyszukiwarka i na przykład okazuje się, że tego Hyundai'a i trzydzieści czy Peugeot trzysta osiem w ogóle nikt nie szukał. Ja nawet myślałem, że tego Peugeot trzysta osiem to będziecie szukać, bo to jest nowy Peugeot trzysta osiem, więc ktoś wkliknie, ale
A, w sensie, że już pokazali nowe i ludzie przyjdą oglądać stare.
nie dali się nabrać niestety.
Nie, dopiero jak będzie wyprzedaż.
Ale okej, staramy się na kanale mieć miks samochodów i takich poszukiwanych, i ciekawych. Ciekawych albo dla nas, żebyśmy mieli fun, albo ciekawych w ogóle z jakiegoś powodu, bo to jest jakieś, nie wiem, dziwne rozwiązanie i warto o nim opowiedzieć.
No właśnie, i niektóre powinny się wyklikać, to znaczy czasem już jesteśmy tak, że ej, dobra, to, to, to wiadomo, to się będzie oglądało jak porąbane. Nie.
Nie. Znowu, są takie samochody, które sprawiły nam po prostu przyjemność, ale was te auta nie interesują.
A niektóre zasługują na ciekawą oprawę, bo, bo są wyjątkowe.
No kurczę, no nie będziemy Rollsa kręcić na śmietniku albo pod budką z kepsem. Chociaż akurat to pod budką z kepsem było, było bardzo dobre zdjęcie i P R Rolls-Royce'a w Warszawie w ogóle nie wie, co robi, ale okej.
Tak, dokładnie. No ale nieważne. E, wiemy, że takie specjalne e, odcinki, takie wyjazdy nie zwrócą się bezpośrednio w tym odcinku, monetarnie.
Monetarnie, jak to mówią, tak, hajs się nie zwróci.
Nie, ale liczą, liczę, liczymy na to, że coś takiego skieruje ten film do nowych widzów, bo system y, algorytmu YouTube'a działa tak, że poleca.
Poleca, no tak.
Więc może pokażę to komuś, kto jeszcze nas nie zna i przyjdzie tutaj.
Albo przynajmniej spodoba się to importerowi, który zobaczył, że ten jego samochód w ładnej oprawie się pojawił, a nie tam gdzieś, gdzie zwykle i że to jest taki fajny test, to może będziemy wyżej w kolejce do, do następnego samochodu, bo to jest taka wyliczanka czasem.
Absolutnie. I to, że my dostajemy jakiś samochód pierwszy, pierwsi, to nie jest tak, że my się z kimś przyjaźnimy bardziej.
Tylko to są decyzje biznesowe.
Absolutnie. Jeżeli importer czuje, że u nas to się pojawi i to będzie dobrze wyglądało,
To fajnie.
Ale właśnie, specjalne okoliczności wymagają czasem zgód, e, bo czasem to może być tak, że po prostu poprosimy kogoś o zgodę i ją dostajemy, ale czasem musimy za coś zapłacić i absolutnie to szanujemy, bo są, są specjalne miejsca, które
Które są drogie w utrzymaniu i po prostu no...
ktoś musi za to zapłacić. No kurczę, my, my mamy na tym zarobić, no więc musimy dać komuś innemu zarobić.
Tak, więc dlaczego mamy korzystać za to za darmo? Tak. I w ogóle często jest tak, że wiesz, ktoś wyjmie sobie komórkę, szybko coś tam nakręci, puf, już robota zrobiona.
Oj, ale my tego nie robimy jedną komórką.
No więc właśnie, jak wystawimy aparat, statyw, jeszcze czasem oświetlenie, jeżeli jest wcześnie rano i tak dalej.
O, jeszcze, jeszcze zwłaszcza oświetlenie, no to już od razu... A, a przepraszam, a, a, a co to państwo?
Wygląda... Wygląda zbyt profi niestety. <laughs> I, I wtedy natychmiast pojawia się jakaś ochrona, ta ochrona też odsyła do administracji, administracji nie ma, bo jest kurczę wcześnie rano, więc trzeba się na coś takiego, na coś takiego przygotować. Z Defenderem, który jest bardzo fajnym samochodem i bardzo fajnie nam się nagrał, było o tyle łatwo, że nie musieliśmy o żadne zgody występować, aczkolwiek tam w tamtej okolicy jest jedno miejsce, które chcę zbadać, tylko muszę dowiedzieć się, do kogo...
Jak tam wjechać i skąd wyjechać później?
Tak, do kogo ono należy, ale nieważne. No myśmy wjechali na taką małą plażę i żeby już nie, żeby już nie zdradzać,
No, wyszło, wyszło jak wyszło, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, a mnóstwo osób jeszcze nie widziało.
sądząc po wynikach, tak, bo w ogóle mieliśmy dla niego zaplanowany inny test offroadowy, tylko mieliśmy być, wiesz, w pięciu miejscach jednego dnia. No ale no.
No, tak wyszło.
Ale w ogóle z samochodem warto się zapoznać, bo jest niebrzydki, jest nowoczesną interpretacją i nie, nikt nie będzie nim jeździł w teren, bo to jest samochód, żebyś jeździł, jeździła po swojej posiadłości, po swoich latyfundiach, a nie gdzieś zasuwała po jakichś grajdołach.
Nie, to, to nie jest do tego. I oglądała te takie, te takie krowy z grzywką, wiesz które?
Krowy z grzywką są fajne.
Mhm. Ale zupełnie nie o krowach, dlatego że dla jednego samochodu mieliśmy lotnisko.
To była krowa. Bardzo szybka krowa. B M W M osiem, że ona ma strasznie długą nazwę.
E, gra...
B M W, stop, ja to mówię. B M W M osiem Gran Coupe Competition. Tam jeszcze jest gdzieś X-Drive pewnie wstawiony po drodze. W każdym razie zgłosił się do nas widz Mateusz i zamknął nam lotnisko i mogliśmy po płycie lotniska jeździć tym samochodem, a
Nie tylko po płycie lotniska jeździliście, chłopaki.
nieważne. W każdym razie ujęcia z tego wyszły super. Ja przed, yy, klęczałem przy tym aparacie, przed takim hangarem i tam... Bo jestem gruby, więc jest mi tam ciężko, jak ja z tym aparatem robię i tak dalej. Po prostu było przepięknie, to znaczy naprawdę do tego samochodu się prawie że modliłem, a wy co?
Nie no, slow-mo robiliśmy przecież upalanie.
Nie zdradzaj im wszystkiego, niech to sobie obejrzą.
No dobrze, ale oglądajcie, wiecie.
Tak, to zdaje się będzie cały odcinek, oglądajcie, wiecie. Następny odcinek, który oglądajcie, wiecie, to jest B M W X sześć M. Chyba zresztą też to było Competition dla odmiany.
Tak.
Yy, oni nie potrafią zamówić takiego po prostu, wiesz, w dwulitrowym dieslu. Chociaż ty będziesz miała X cztery wreszcie wymarzone, które ktoś z was prosił.
W każdym razie byliśmy nim w Tatrach. Drogi kręte, widoki.
Kręty. Scenariusz skomplikowany. I co?
No i obejrzyjcie może, co?
Please.
Dej, dej lajka i suba. Dej. Taycan Turbo, Porsche.
O mój Boże. Pojechaliśmy nad morze w zeszłym roku i jak tylko skończył się wiosenny <laughs> lockdown, jeszcze połowa rzeczy była nieczynna, a myśmy tam się wyrwali, żeby właśnie nagrać ten samochód w wyjątkowych okolicznościach.
Zanim przyjadą ludzie.
I niby jeszcze Półwysep Helski był pusty, ale pustą drogę to mieliśmy, nie wiem, dwadzieścia minut?
E, tak, bo myśmy przyjechali tam, przyjechaliśmy tam no już ciut po wschodzie słońca, ale powiedzmy, że tak do godziny piątej trzydzieści osiem mieliśmy jeszcze wolne, a potem już zaczęli lokalesi tam zasuwać i znowu oni tam mieszkają, oni tam jeżdżą do swojej, do pracy, do, do rzeczy, które robią.
Po wschodzie słońca. No,
I bardzo jest trudno złapać wtedy ładne kadry. Złapaliśmy parę i myślę, że warto obejrzeć, a przy okazji, nawet jeśli to się nie wyoglądało, to fajnie było ten samochód przetestować w trasie, czyli pojechać z Warszawy do Trójmiasta i z powrotem, zobaczyć, jak jest z ładowaniem tego samochodu po drodze. Nie polecam ładowarki Orlenu i nie dlatego, że zatrzymuję się tam tylko na siku. Nie, bo na Orlenie są naprawdę dobre hot dogi i całe to w ogóle wszystko jedzenie.
świeżo wyciskany sok pomarańczowy, dziękuję.
Tak. Nie wiem, czy to dobre hot dogi to są te od tego... Dost- Nieważne. E, nie wchodźmy w to. E, w każdym razie, nie, Orlen Cafe w ogóle super sprawa, ale ładowarki elektryczne, nawet jak są za darmo czy płatne, na razie niespecjalnie.
Tak. Jak się w weekend zawiesi, to w poniedziałek ktoś przyjedzie i odwiesi. Chłopaki naprawdę? Lata dziewięćdziesiąte dzwoniły, prosiły o swoje rozwiązania z powrotem.
Hmm. No. No dobrze, Mercedes E Q C, którym pojechaliśmy do Wałbrzycha.
To było przepiękne, bo mieliśmy zgodę na filmowanie w starej kopalni w Wałbrzychu, która w ogóle jest bardzo ciekawym miejscem.
Jak już będzie można, to koniecznie odwiedzajcie.
Koniecznie jedz, jedźcie tam, je, jedzcie, o Jezu, yy, w Dworzysku, które jest zaraz obok.
Jedzcie, jedzcie też. W Dworzysku bardzo dobre jedzenie, tak? Zresztą śniadanie w Starej Kopalni też było spoko.
Absolutnie. Ale no właśnie, najpierw żeśmy się trochę oszukali z tym elektrykiem, bo no wiecie, no i
Mercedes obiecuje tam, nie wiem, trzysta czy ileś kilometrów zasięgu, to dojedziemy spokojnie do Wrocławia i jeszcze
no najpierw dojechaliśmy na ptaka, y, który był nieczynny, więc nawet nie mogłam podjąć mojej kawki, no bo niedziela niehandlowa.
ledwo. No bo niedziela.
Co prawda dzwoniłam do znajomych z Łodzi, no ale o ósmej rano w niedzielę, no to kto do mnie przyjedzie? No więc okej, tam żeśmy się ładowali przez godzinę. Później dojechaliśmy, drdając się na elektronach do Wrocławia, gdzie za- zamieszkaliśmy na Orlenie.
Na, opar- na, na elektronach ostatnich do Wrocławia. Tam musieliśmy się... Który wtedy działał przypadkowo. To jest, nawiasem mówiąc, to jest w tej chwili chyba jedna z tych...
Ten nasz szybowcowy?
Na Szybowcowej to jest chyba jeden z kilku w tej chwili płatnych Orlenów, o ile pamiętam, w Polsce, więc już byśmy tam tak nie, zamiesz- nie zamieszkali, tylko pojechalibyśmy pewnie na Greenwaya. W każdym razie tam żeśmy się ładowali pod korę,
No, no właśnie tak, do, do pełna.
Do pełna, bo w Wałbrzychu jest tylko jedno gniazdko typ dwa w centrum handlowym i nie wiedzieliśmy, czy uda się nam z niego skorzystać, a trzeba było dojechać do Wałbrzycha, nagrać odcinek, czyli robić te wszystkie przejazdy i tak dalej i potem jeszcze stamtąd wrócić.
W centrum handlowym.
Podładowaliśmy się chyba tam pół godziny w tym centrum handlowym, bo poszliśmy na jakiegoś tam kepsa na kolację, ale, ale to...
Mhm. Bardzo dobry falafel tam był.
O, właśnie. No, więc, więc to tyle. Znowu, ten...
Przejazd kosztował nas więcej, niż gdybyśmy pojechali autem spalinowym, no chyba żebyśmy pojechali jakimś takim tłuściochem sześciolitrowym, no to może.
No bo te... Tak, tak, te, te Greenwaye po drodze nie były, nie były specjalne tanie, ale znowu piękne miejsce, piękna historia, tylko samochód was z jakiegoś powodu nie interesuje, a to przyszłość motoryzacji.
Nie no, naprawdę lepiej obejrzał się test Elantry, który opublikowaliśmy tydzień wcześniej.
No. Ale dziewięćset jedenaście, tu kręciliśmy na drodze stu zakrętów, dostaliśmy płatną, ale dostaliśmy zgodę od Parku Narodowego Gór Stołowych.
I dostaliśmy klucze do lasu.
Tak. Ponieważ chcieliśmy kręcić z samego rana tam przy błędnych skałach na parkingu, gdzie ma być widok na Góry Stołowe. Taka panorama. Niestety była mgła, więc akurat panorama nam nie wyszła.
Więc widać było głównie mgłę.
W tej mgle jechaliśmy taką wąziutką drogą. Yy, otworzyliśmy sobie szlaban, bo mieliśmy te klucze do lasu. Wjechaliśmy sobie na górę. Yy,
Na dwa samochody, żeby już od razu wszystko nagrać.
yy, tak, bo mieliśmy samochód drugi, który był naszym wózkiem kamerowym i yy, no, Ania mówi, że w ogóle nie widziała problemu, jak ślepy koń przed Wielką Pardubicką.
Bo ja... Oj, cicho bądź, bo ja jechałam tą skodzianną z tyłu.
Tak, a ja jechałem tym Porsche z przodu i ja tym Porsche tam po prostu siedziałem na kierownicy, w tej mgle ledwo widziałem czubek maski, a co dopiero jakieś zakręty, które no...
Nie, dla mnie największym wyzwaniem było wstać o tej nieludzkiej porze. Jeszcze było zimno jak pies, więc ja generalnie zmarznięta wsiadłam do tego samochodu, włączyłam sobie te wszystkie podgrzewania i ja już jechałam jak królewna, mi było całkiem dobrze.
Ale w każdym razie nauczyliśmy się wiele, bo to było fajne pod względem logistycznym, filmowym i no i po prostu
Tak. Zrobiliśmy fajne, fajne wideo.
lubimy takie rzeczy. No i na...
I no właśnie, e, samochód, w, który, w którego nagraniu ja nie uczestniczyłam, bo wziąłeś sobie, bo wziąłeś sobie naszego kumpla Wojtka do pomocy.
Przez większość czasu, tak. Tak. Jesteśmy, nawiasem mówiąc, w studio imienia Wojtka Jakubczyka, gdybyście nie wiedzieli.
Człowieka, który wie.
Wszystko.
Naprawdę.
W każdym razie rzeczywiście wziąłem jego do pomocy. Pojechaliśmy jakimś Lexusem do Łodzi, gdzie dealer, dystrybutor tego Vanderhalla urzęduje. Z Łodzi pojechaliśmy pod Starachowice, tam nad zaporę, gdzie są fajne drogi i ładne widoki. Tam to żeśmy nagrali i stamtąd wróciliśmy do Warszawy. Wszystko w jeden dzień i wszystko w takie czerwcowe upały, a do tego to jest no, dwumiejscowy roadster trzykołowy, który ma szybę tak gdzieś tu na wysokości nosa. <laughs> Jechałem w czapeczce całą drogę, bo żeby słońce mnie... Zresztą posmarowaliśmy się jakimiś tam filtrami i, i nie było udaru słonecznego. Dużo piliśmy wody.
Fajne, fajne zdjęcia. No i przy okazji poznaliśmy ludzi fajnych.
No więc właśnie poznaliśmy przemiłych ludzi, czyli Maxa i Karolinę, e, importerów e, Vanderhalla i to było fajne. Tak
Przy okazji B M W M osiem Grand
tego właśnie.
poznaliśmy Mateusza, który jest pilotem i jego żonę, która nazywa się Koza. Znaczy ona się nazywa jakoś inaczej, ale...
Koza, no.
Ale Koza. Poznaliśmy też przemiłego pana rolnika, który pomagał nam z Defenderem. Zdradzamy już, co się stało z Defenderem, jak nie tego. A we Wrocławiu to w ogóle jest tylu widzów moich, że w ogóle jest super.
O rany.
Także uwielbiamy to, co robimy i jak podróżujemy sobie.
Oglądajcie, co?
No. Bo inaczej nie będziemy was już lubić.
Dziękujemy, że oglądasz kanał Ania i Marek Jadą. Nie zapomnij dać nam suba i włączyć powiadomień o nowych odcinkach.
Publikujemy kilka razy w tygodniu. Testy, pierwsze wrażenia i inne materiały około motoryzacyjne. Można nam też zadawać pytania tutaj i na Instagramie. Ania i Marek jadą. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.